Omówmy teraz metodę całkowania przez części. Twierdzenie o całkowaniu przez części. Jeśli funkcje f i g mają ciągłe pochodne na przedziale P, to zachodzi następujący wzór. Zobaczmy, całka z f' od x razy g od x po dx jest równa f od x razy g od x minus f od x razy g' od x dx dla x-ów należących do P. Za chwilę przedstawię dowód tego, tej własności, no ale popatrzmy, drodzy Państwo, co tutaj się dzieje. Po pierwsze, nasze pierwsze skojarzenie powinno być takie, że jest to wzór bardzo podobny do pochodnej z iloczynu dwóch funkcji. I to będzie bardzo dobre skojarzenie. No ale o co chodzi w całkowaniu przez części? Zobaczmy, chcemy scałkować taki iloczyn dwóch y, funkcji y, i to jest to, co chcemy policzyć. Jest z lewej strony ta całka z f' od x razy g od x dx, to jest całka, którą wyliczamy. Ale wzór na całkowanie przez części pozwala nam jakby potraktować jedną z tych funkcji jako pochodną e, i przerzucić pochodną na przykład z funkcji f, tak jak tu jest napisane, na pochodną funkcji g. E, przepraszam, na, na funkcję g i mieć pochodną funkcji, y, funkcji g. Czyli spójrzcie Państwo, dostajemy z prawej strony iloczyn f od x razy g od x, odjąć całka i teraz pochodna jest przy g, czyli całka z f od x razy g' od x dx. No i liczymy na to, że ta całka z prawej strony w jakimś sensie będzie, powiedzmy, prostsza niż ta wyjściowa całka. Popatrzmy na dowód. Obliczmy pochodną z prawej strony, tak? Mamy funkcję f od x razy g od x, odjąć całka z f od x razy g' od x dx i liczymy z tego pochodną. No więc e, pochodna z, tej, e, z tego iloczynu, no to będzie pochodna z f, czyli f' razy g bez zmian, plus f razy pochodna z g, czyli f od x razy g' od x i no ta suma dwóch pierwszych składników, no to jest pochodna tej części. No a ponieważ teraz liczę pochodną y, z jakiejś całki, no to pochodna z całki nieoznaczonej, no to jest funkcja podcałkowa, no czyli tutaj zostanie nam po prostu f od x razy g' od x. No i teraz spójrzcie Państwo, że to po prostu są takie same wyrażenia i nam się skrócą. Czyli w praktyce dostaniemy f' od x gx, czyli to, co było z, pod całką z tej lewej strony. A zatem pokazaliśmy, że funkcja f od x razy g od x minus całka z f' od x razy g od x dx dla x-ów należących do p jest pewną funkcją pierwotną funkcji f' od x razy g od x.
I to jest jakby pierwsza metoda na całkowanie iloczynów, tak? Niektóre iloczyny funkcji możemy całkować właśnie przez części. Omówmy teraz przykłady. Obliczmy całkę, stosując wzór na całkowanie przez części. Zacznijmy sobie od takiego prostego przykładu x razy sinus x dx. Czyli ja może tutaj, drodzy Państwo, przypomnę już tak symbolicznie. Mamy tak, mieć całkę z f' razy g, a z prawej strony mamy mieć f razy g, odjąć całkę z f razy g'. Nie pisałem x-ów i dx-ów, żeby troszeczkę zaoszczędzić miejsce. Tu jest odejmowanie. Więc mamy iloczyn dwóch funkcji pod całką i będziemy robili, będziemy robili w ten sposób. Jedną z tych funkcji, tu już jest zasugerowane, ale jedną z tych funkcji przyporządkowujemy do funkcji f', a drugą z nich przyporządkowujemy do funkcji g. Tak, czyli sobie wyznaczamy, jedną z nich, jedna z nich ma być f', druga ma być g. Oczywiście to nie jest tak, że mamy dowolność. Znaczy czasami oczywiście będzie dowolność, ale w tym konkretnym przypadku jest tylko jeden dobry sposób. Mianowicie, zobaczcie Państwo, do funkcji g przypisujemy x, dlatego że w tej prawej stronie, z prawej strony pod całką pojawia się g', a pochodna z x to jest jeden. Mnożenie przez jeden nic nie zmienia, więc, więc wygodniej jest mieć taką funkcję. Z kolei funkcja sinus x przy pochodnej przechodzi na cosinus x, a przy całce przechodzi na minus cosinus x, więc tak naprawdę różnica jest tylko w znaku, ale funkcja nam się nie upraszcza. No więc jakby naj, naj, najbezpieczniej, najtrafniej jest przyjąć, że f' to jest sinus x, to jest ta funkcja, zobaczcie Państwo. No a g to jest x kwadrat, no i to jest ta funkcja. No i teraz stosujemy, stosujemy ten wzór na całkowanie przez części. Mianowicie, zobaczcie, dostaniemy tak, f od x razy g od x, czyli x razy cosinus x, odjąć całka z f razy g', no czyli z minus cosinus x razy jeden po dx. No to oczywiście mnożenie przez jeden nic nie zmienia, minus mogę wyrzucić przed znak całki i się zrobi plus, więc będę miał minus x cosinus x plus całka z cosinus x dx, to dostaniemy tutaj sinus x. I jeśli już nie mamy w naszym wyrażeniu symbolu, symbolu całki, no to piszemy sobie na końcu plus c, tak? Czyli funkcją pierwotną do funkcji x razy sinus x jest funkcja minus x cosinus x plus sinus x, no plus dowolna stała c. Więc to było, to był pierwszy przykład na zastosowanie wzoru na całkowanie przez części. Przejdźmy jeszcze do innych przykładów.
Spróbujmy sobie teraz scałkować taką funkcję x kwadrat razy e do x. Znów pozwolą Państwo, że zacznę od przypomnienia f' g równa się f razy g minus całka z fg'. Tak skrótowo napisałem. I będziemy teraz sobie przy, przyporządkowywali. Czyli zaczniemy od tego, żeby do, jedną funkcję przypisać do f', drugą przypisać do g. Podobnie jak w przykładzie wcześniejszym, zobaczmy, że e do x, może już Państwo pamiętają, e do x ma pochodną równą e do x, ale i całkę nieoznaczoną ma równą e do x. Więc funkcja e do x nie będzie się tam w żaden sposób upraszczała, więc ją najwygodniej jest wrzucić do funkcji f', a x kwadrat do funkcji g. Dla g wyliczymy g', no to pamiętają Państwo, że to jest dwa x, no a dla funkcji f' wyliczymy tu właściwie całkę, w tą stronę liczymy całkę, czyli całkę z e do x to jest e do x. I wymnażamy zgodnie ze wzorem, czyli będziemy mieli tak, e do x razy x kwadrat minus całka z e do x razy dwa x dx. Ta pierwsza część już jest scałkowana, więc on, ją należy tylko przepisać. Może ją przepiszmy w takiej kolejności, x kwadrat e do x. Tutaj możemy wyciągnąć dwójkę przed znak całki i będziemy mieli x razy e do x dx. No ale jak Państwo popatrzą, no to to wyrażenie pod całką, którą, która nam tutaj została, też jeszcze nie jest takie elementarne, nie mamy na to wzoru, więc musimy użyć metody całkowania przez części jeszcze raz, no podobnie jak przed chwilą. Tym razem tylko funkcja g, yy, przepraszam, g od x to będzie nasz x, funkcja f' od x to będzie e do x, więc wyliczamy sobie jeszcze raz f od x to jest e do x, g' od x to jest jeden, no i używamy wzoru na całkowanie przez części. Tylko tutaj trzeba być ostrożnym. Pierwszy składnik przepisujemy, minus dwa przepisujemy i tu sobie pozwolę otworzyć nawias, żeby użyć tego wzoru na całkowanie przez części w nawiasie. F razy g to może zapiszmy w kolejności x e do x, odjąć całka z fg', no to będzie po prostu całka z e do x dx. Pozwolą Państwo, że mnożenia przez jeden już nie będę zapisywał. No a zatem mamy taką funkcję x kwadrat e do x minus dwa x e do x. I teraz ostrożnie z minusami, minus razy minus daje oczywiście plus, plus dwa, całka z e do x to jest e do x plus na końcu stała całkowania c. <clears throat> <clears throat> A zatem po dwukrotnym użyciu wzoru na całkowanie przez części, no wyznaczyliśmy całkę e, nieozna- nieoznaczoną z funkcji x kwadrat e do x. Po pierwsze, teraz tutaj może jeszcze taką uwagę zrobię, drodzy Państwo, zobaczcie, e, przy, po pierwszym użyciu całkowania przez części, gdy się pojawiła konieczność ponownego użycia tego, tej metody, no to musimy konsekwentnie, tak? Jeżeli e, x kwadrat przypisywaliśmy do g, no to teraz pochodną, no ta pochodna to powinno być dwa x, ale dwójkę wyciągnęliśmy, czyli po prostu sam x też przypisaliśmy do g. Tak jakbyśmy na tym etapie, w tym miejscu zrobili odwrotnie, no to by nam się po prostu cała ta operacja odwróciła i wszystko by się wykasowało, wrócilibyśmy do tej samej całki i wyszłoby, że całka jest sobie równa sobie samej, czyli tak naprawdę byśmy dostali tożsamość zawsze prawdziwą, która nie rozwiązuje naszego e, problemu. Policzmy całkę z logarytmu naturalnego z x. Niektórzy, drodzy Państwo, wzór na tą całkę wpisują do wzorów na funkcje, na całki z funkcji elementarnych, no ale tak naprawdę warto wiedzieć, że, że ta, ta całka liczy się przez części. Może zanim jeszcze napiszę to rozpisanie na f' i g, to tylko pozwolę sobie przedstawić logarytm naturalny z x jako iloczyn dwóch funkcji. jeden razy logarytm naturalny z x i wszystko razy dx. No i teraz już możemy f' od x, g od x, tu wyliczam f od x, a tu będę wyliczał g' od x. Tym razem, drodzy Państwo, yy, też jakby nie mamy wyboru. Yy, no nie mogę wpisać jako f' logarytmu naturalnego z x, no bo żeby wyliczyć f, muszę scałkować logarytm naturalny z x, a to właśnie robimy. Więc logarytm naturalny z x wpiszemy sobie tutaj, no a w takim razie g' to będzie jeden przez x. Tu zaś wpiszemy funkcję stale równą jeden, no a całka z jedynki to jest po prostu x. Korzystamy ze wzorów na całki z funkcji elementarnych. Więc f razy g, no to będzie x logarytm naturalny z x, odjąć całka z fg', czyli x razy jeden przez x dx, no to widzą Państwo, że tutaj nam się skróci i pod całką zostanie jeden. Czyli mamy x logarytm naturalny z x odjąć całkę z jeden dx, czyli jako wynik dostajemy x logarytm naturalny z x minus x i pamiętamy o dodaniu stałej całkowania c. Tak jak wspomniałem, niektórzy dopisują wzór na całkę z logarytmu naturalnego z x no do wzorów na całki z funkcji elementarnych. Można to zrobić. Gdybyśmy, drodzy Państwo, tutaj ten logarytm naturalny z x pomnożyli przez jakiś x do pewnej potęgi, na przykład jak w przykładzie d, czyli weźmy sobie pierwiastek z x razy logarytm naturalny z x, no to użyjmy może całkowania przez części raz jeszcze f' i g, Metoda będzie bardzo podobna. Tutaj wpisujemy logarytm naturalny. Tu może pozwolą Państwo, że napiszę x do jednej drugiej, żeby było łatwiej wyznaczyć funkcję pierwotną, czyli to będzie, zobaczcie Państwo, muszę podnieść wykładnik o jeden, czyli będzie x do trzech drugich. No i przez ten nowy wykładnik sobie skraca, znaczy yy, dzielę, więc będziemy mieli x do trzech drugich przez trzy drugie, a pochodna z logarytmu naturalnego, no to to już było dzisiaj jeden przez x. Ja stosuję tutaj takie oznaczenie na wtręt, czyli na manipulację z funkcjami, które pomagają mi całkować. Można wpisywać nawiasy, można jakieś klamerki wpisywać. Ja po prostu takie pionowe falki, tutaj taka moja osobista uwaga. Więc teraz będziemy mieli f razy g, czyli dzielenie przez trzy drugie możemy zapisać jako mnożenie przez dwie trzecie x pierwiastek z x, no bo to jest x do trzech drugich razy logarytm naturalny z x, odjąć. No i teraz zobaczcie Państwo tak, będę miał całkę dwie trzecie x do potęgi trzy drugie razy jeden przez x dx, tak? dwie trzecie to oczywiście powędruje przed całkę, a x w różnych potęgach mogę skrócić. Tu dostanę x do jednej drugiej, no a tu dostanę jeden. Czyli tak naprawdę zobaczcie, dwie trzecie x pierwiastek z x logarytm naturalny z x odjąć dwie trzecie całka z x do jednej drugiej dx. No całkę z x do jednej drugiej już liczyliśmy, no to będzie trzy drugie, przepraszam, dwie trzecie razy x do trzech drugich. Czyli dostaniemy tak, dwie trzecie x pierwiastek z x logarytm naturalny z x odjąć dwie trzecie razy dwie trzecie x pierwiastek z x i pamiętamy o stałej c. Więc jak ktoś chce, no to można na przykład dwie trzecie x pierwiastek z x wyciągnąć przed znak całki, w nawi- przepraszam, przed, przed nawias, w nawiasie zostanie nam logarytm naturalny z x, odjąć dwie trzecie i za nawiasem stała całkowania c. Oczywiście można też zostawić w tej e, wcześniejszej postaci. Może na, na sam koniec całkowania przez części popatrzmy jeszcze na taki przykład z arkusem tangensem, x razy arkus tangens x. To też ta, ta, ta całka też będzie liczona metodą przez części. Ona będzie o tyle może troszeczkę bardziej skomplikowana, że będziemy musieli jeszcze pomanipulować sobie tą całką. Mam nadzieję, że już Państwo zapamiętali. F' i g od x wpisuję sobie w pierwszej kolumnie i jedną z tych dwóch funkcji przyporządkowuję do f', drugą przyporządkowuję do g. Dla funkcji f' wyliczymy, przepraszam, dla funkcji f' wyliczymy funkcję x, a dla funkcji g wyliczymy funkcję g' od x. Tu dla funkcji f' chyba powiedziałem f, wyliczymy po prostu f od x. I teraz Znowu mamy wybór. X mogę przypisać albo do f', albo przypisać do g. Niestety jedno przypisanie będzie właściwe, drugie niestety zaprowadzi nas na manowce, nic nam nie da. Pamiętajmy, że chcemy sobie uprościć to wyrażenie. Całki z arkusa tangensa jeszcze nie znamy. Jeżeli Państwo śledzili, no to nie ma tego, tej funkcji we wzorach na całki z funkcji elementarnych. Więc no arkusa tangensa chcemy wpisać tutaj. Arcus tangens x. Wtedy x wpiszemy sobie do f'. Całka z x to jest jedna druga x kwadrat, no a pochodna z arkusa tangensa to jest jeden przez jeden plus x kwadrat, no można w odwrotnej kolejności jeden przez x kwadrat plus jeden. No dobrze, no to wymnażamy f razy g, jedna druga x kwadrat arcus tangens x, odjąć całka z f razy g', czyli jedna druga x kwadrat razy jeden przez jeden plus x kwadrat dx. No z tą całką jeszcze musimy troszeczkę popracować. Pierwszą część przepisujemy, jedna druga x kwadrat arcus tangens x. Odjąć, zobaczcie Państwo, tą stałą mogę wyrzucić przed znak całki, czyli będzie jedna druga. No a jak wykonam takie mnożenie, no to dostanę x kwadrat przez jeden plus x kwadrat. My podobną całkę już dzisiaj liczyliśmy, tak? Można sobie dodać jeden i odjąć jeden w liczniku. No i na koniec jeszcze dx. A zatem, drodzy Państwo, dostaniemy coś takiego. jedna druga x kwadrat arcus tangens x odjąć jedna druga całka z jedynki, bo x kwadrat plus jeden przez jeden plus x kwadrat to jest jeden dx. I teraz ostrożnie minus i minus da nam plus, czyli plus jedna druga z jeden przez jeden plus x kwadrat dx. Pierwszy czynnik, no to niestety znowu musimy, pierwszy składnik musimy przepisać. W drugim dostaniemy minus jedną drugą x. No a w tym trzecim już mi się tu nie zmieści, więc pozwolę sobie przenieść do następnej linijki jedną drugą z, arku, z arkusa tangensa x i pamiętamy o stałej całkowania.